Brooklyn, Nowy Jork. W nowojorskim terminalu rejsowym funkcjonariusz Munir zatrzymał turystów szmuglujących papierosy.
They're allowed one each, but anything after that is duty on it, all right?
Mogą wwieźć po kartonie, reszta wymaga oclenia. Nie jestem szczęśliwa. Kobieta nie chce zapłacić $30 cła.
They could start packing that bag up.
Mogą się spakować, obejrzę resztę.
I'll take a look at this. So far, the only thing I saw is duty is on the 3 cartons so far, okay?
Oclimy 3 kartony.
No happy，
Wcześniej byłam bardzo szczęśliwa, a teraz nie jestem.
very happy，现在 no happy，no happy。
Jeśli odmówi zapłacenia cła, zostanie na nią nałożona grzywna.
If she's not going to be compliant, it's going to become bad for her.
Musi płacić, bo źle się to skończy.
You get what I mean? So
Jeśli turystka nie będzie przestrzegać amerykańskiego prawa, dostanie grzywnę i 3 lata więzienia.
you can just have a seat, okay? Go sit down.
Proszę odejść i usiąść.
Sit down. Go ahead, go have a seat. Sit down. Yeah, just tell them it's going to be paid out.
Proszę usiąść.
It's not money that comes to us. It's something that they have to pay.
Cło wynosi $30.
It's duty, and it's a law, right?
Trzeba je zapłacić, bo takie jest prawo.
So if we don't enforce the law, then why we here?
A my musimy je egzekwować.
You get what I mean? So I know, I understand like people, they're gonna prices, and then they don't want to pay, they want to save money, but it doesn't work like that, right?
Wiem, że ludzie szukają okazji i starają się zaoszczędzić, ale nie ma takiej możliwości.
It's customs duty, and you have to pay it.
To cło, które trzeba zapłacić.
That is the way it works.
Tak to działa. Jeżeli będziesz się tak zachowywać, nie wypuszczą cię.
Can I pay cash？
Mogę zapłacić gotówką?
不要，那就不开心 了嘛，不开心了，对吧
Nie rób tak. Będę, bo jestem zła. Kobieta zrozumiała, że musi się uspokoić i zapłacić cło.
？No happy，no happy。
Nie jestem szczęśliwa.
That's okay. When you go outside, you'll be able to smoke.
Proszę wyjść na zewnątrz i zapalić.
You'll make you happy again. Don't worry.
Choć zapłaciła cło, papierosy będą ją kosztować mniej niż gdyby je kupiła w USA.
Yeah.
别跟他说了，我心里
Nie rozmawiaj z nimi. Jestem wściekła. Po co w ogóle z nim gadasz? Turyści zapłacili cło i mogą ruszyć dalej.
Thank you for helping out. Yeah, I'll walk you guys out, all right?
Dzięki za pomoc. Odprowadzę was.
Thank you. Just let her smoke when she gets out. She'll be okay after that, right?
Pozwólcie jej zapalić, uspokoi się.
I told her after you pay it, you're still saving a lot of money, I suppose, buying it on the streets on your own.
Nawet po opłaceniu cła wyda mniej niż w kraju, a przynajmniej dobrze się bawiła na rejsie.
And just remember the good time you had on the cruise. This couple of seconds shouldn't ruin your day.